Hej, ja jestem Zyzio i jeśli nie zostawiłeś łapki w górę, zrób to teraz, a ja zapraszam cię na nową serię z ZyzioPacka. No to dobrze, że stworzyłem sobie save'a. Trochę zdobyłem rzeczy, jak widzicie, żeby nie zajmować się już tym, co mam, co będziemy robić dzisiaj w tym odcinku.
Gay!
W tym odcinku mam zamiar pójść do wioski N P C-ów, to co widziałem już na mapie. Tutaj. Tutaj jest wioska N P C-ów, czyli daleko nie mamy, bo tu, tu mieszkamy, to tutaj sobie raz, dwa przejdziemy i zrobimy sobie tam teleport. Ja trochę obgrodziłem sobie tutaj, ponieważ wilkołaki nam przychodzą i nie chcę mieć zamiaru z nimi nic do czynienia. Mam zamiar to potem jeszcze obudować jakoś. Tak, na razie tymczasowo, a potem jakiś domek już sobie wybudujemy z magazynkiem. Na razie jest taki malutki. No ale dobrze. Weźmy sobie mieczyk. Może przejdźmy się do naszej wioski. A i tro-, y, taki ekwipunek sobie wziąłem. Co te... Muszę się dowiedzieć, jakie rośliny tak... Po co chodzę? Co sobie grzecznie przejdę. Coś mnie bije zawsze, jakaś roślina. Dobrze. Fajnie. Nie, to nie jest fajne, że mnie ktoś bije. Jakieś roślinki. O, żeż ty. Mięso będziemy mieli. Ty bardzo ciągną oni. Siemka, co tu możesz mi dać? Nic takiego fajnego. Ej, co tu macie? Może nawet bym zamieszkał w takiej wiosce. Książki sobie potem przyjdę wziąć od was, jak będę robił jakąś rzecz potrzebną, na przykład jakiś coś do ulepszenia. A tu mamy dość sporo jedzenia u nich. To przyjdziemy sobie, jak będziemy robić farmę.
A ja bym poszukał jakiejś, jakiegoś... O, właśnie tego szukałem. Złoto. Jakieś sadzonki, dobrze. Ja bym może wziął sobie stąd to, ponieważ mi się to bardziej przyda niż im. Lawę to na razie nie potrzeba mi. Co tu mamy? Zboże. A i teleport miałem sobie zrobić. Teleport bym sobie mógł zrobić właśnie w tym miejscu. Czyli klikniemy sobie na J, checkpoint, nowy N P C. N P C. Jedynkę sobie wpiszemy. A i chciałbym wam powiedzieć, że save'a udostęp-, co mówię, save'a, y, paczkę modów udostępnię wam. Może tepniemy się, jak się będzie dało. Ej, chcę się tepnąć. Dobrze, to potem to poza odcinkiem może zrobię, że się będzie dało tepać już. Ten teleport zrobię. Nie chcę mi się go teraz ustawiać, a wiem, że da się na pewno tepać już. Tylko trzeba sobie to ustawić. A i co, co muszę zrobić? Przyciszyć grę. O właśnie. Jakieś shaderki byśmy mogli sobie... Hmm. Tych coś jest zepsute. Ale te już mogłyby być. Shaderki. Dobrze, gdzie nasz domek jest? Dobrze, tu jest nasz domeczek. Może wejdźmy sobie. Oj, co nas tak przycina od, od czasu do czasu? Spadek F P S-ów po prostu. Dobrze, zaraz się to zregeneruje. Czy nie zregeneruje? Jak się nie zregeneruje, to zrobię krótkie cięcie. O właśnie, zregenerowało nam się już w miarę. To może tą skrzyneczkę byśmy położyli sobie tutaj. Ja bym musiał schować tą skórkę sobie. Strzały bym sobie zostawił. To bym sobie zostawił wszystko. Jedzonko też tu już niech leży.
Jakąś farmę. Nie rób więcej tego. Musiałbym te ognisko jakoś ogrodzić. Cały czas na nie wchodzę. Potem mi z życia schodzi. A ja bym sobie mógł łopatką sobie trochę ogołocić. Z tej trawy i z tych różnych cudactw, bo potem chodzę. Jeszcze głośno gra chodzi. Muzykę przyciszył, a to jest to graficzne. Hej, tutaj to się przyciszało. Dźwięk. No właśnie, teraz już powinno być ciszej, bo potem wam jest nieprzyjemnie oglądać, jak tak głośno jest. A tak to trochę po cichu, ciszej jest. A, paczkę udostępnię wam na moim, y, tym, na mojej grupie na Facebooku. Jeżeli będziecie ją, jeżeli będziecie chcieli ją pobrać, będziecie musieli po prostu polubić mój, moją grupę na Facebooku. Y, link będzie w opisie. Oczywiście zawsze daję w opisie link do grupy. Możecie dołączyć. Nas jest już ponad oś-, trzynastu nas jest tam. Jak na trzydziestoosobową grupę subskrybujących, trzynaście osób na grupie na Facebooku to jest dość sporo. Na sam początek. Potem wiem, że was będzie coraz więcej. Możecie udostępnić filmik u siebie na Facebooku. Mi to pomoże w subskrypcjach. I bo chciałbym dobić trochę tych subskrypcji. Trochę, o Jezus, ile tego mamy tu. Wieczorek nam się robi, może pójdźmy się przespać. Ponieważ nie wiecie, co tu chodzi w nocy, a nie chciałbym dednąć. Jak nie ma nocy, a co się robi? Ale czemu się nie dało wytepać? A, dobra, zrobię to, po, zrobię to poza odcinkiem. Że... O właśnie. Dobrze, mamy dzień, nastał już nam dzień drugi. Może zrobię jakiś licznik dnia albo śmierci, coś takiego. Dobrze, i na sam początek bym może zrobił Sobie jakieś drzewa pozbijał. Dobrze. To jest taki odcinek dość krótki, ale dobrze. Jak na razie. Może dobijemy go tam do piętnastu minut może. Nie wiem, ile już nagrywam. Oby jak najdłużej chcę być z wami. Pozbieramy sobie trochę tego dirta, ponieważ tu jest niepotrzebny, a przyda nam się na farmę. Ponieważ to jedzenie, co tam mam w skrzynce, ono się raz dwa skończy, bo trochę poeksplorowałem już po jakichś świątyniach, po takich tych przed odcinkiem, a nie chciałem was zanudzać takimi. Ale nie bójcie się, będę jeszcze chodził po zamkach. Oj, bo no jeden tam, taką wieżyczkę znalazłem, jak szłem od y, z tego, gdzie się zrespiłem. I raz dedłem, więc musiałem jeszcze raz w to samo miejsce przyjść. Cieszę się, że miejsce y, śmierci się zapisało. To sobie przyszłem jeszcze raz, bo mi się tu tak podoba. Te drzewa to są tak normalnie, że tak powiem, jest moc. Mm. Dobrze. Powinno nam około pięćdziesięciu jeden starczyć. A i przepraszam was za te lagi, bo po prostu chciałem już nagrać. Jak chcecie, to napiszcie mi, żebym wyłączył te shadery, póki jeszcze nie będę miał nowego komputera. Ach, okej. Dobrze. Może sobie postawmy. Ta woda mi się podoba. Ale te rekiny, co tam już pływają, to już nie. Dobrze. A, i chciałbym wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Teraz jak chodzę, to nie chodzę jak zwykły na przykład skin, tylko chodzę jakoś tak fajniej. Podesłano mi tego linka już na prywatnym, na, normalnie na Facebooku, żebym sobie go obczaił. Jak się będzie podobać, to żebym sobie zainstalował go. Tak fajnie fikuśnie biega. O! <laughs> Dobrze, mogę się tak bawić takim skinkiem cały dzień, a budowa będzie stała. Musimy sobie dokończyć może jeszcze jeden pas i będziemy się pomału żegnać.
A, i chciałbym was, wam podziękować za to, żeście obejrzeli tyle osób, obejrzało zdrapki. To jest jak na mój kanał dość sporo. Możecie jeszcze raz, ten kto nie widział, będzie może już dzisiaj go udostępnię wam też do obejrzenia. Zdrapki. Te ostatnie i może koło, bo ja wiem, następnego poniedziałku ukażą się kolejne zdrapki, więc oczekujcie ich, tak jak ja oczekuję. Nie wiem, czy, by mi, czy mi tu starczy, jak co to się zaraz skądś skombinuje. Tak jak powiedziałem, może braknąć. No ale my sobie damy radę. A jakoś zmi-, zminimalizuję tą, op-, zoptymalizuję, co mówię. Zoptymalizuję tą grę do ustawień minimalnych, tak żeby mi to w miarę chodziło, póki nie będę miał nowego komputera, a jak będę już miał nowy, to oczywiście będzie już porządny. Może w kolejnym odcinku pójdziemy do kopalni trochę pochodzić, pozdobywać tych rzeczy. Tu byśmy musieli zrobić jakieś ścieżki, takie rzeczy. Dobrze, ja się z wami będę żegnać. O. O. Więc możecie dać łapeczkę w górę i możecie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, hej!